Hejka wszyscy, ja jestem Zosia i witam was w odcinku, w którym zaprezentuję wam moda Story Progression. Jakby ogólnie tak na początku zacznę, przepraszam, że nie było tyle filmu, bo tam kilka dni mi się powiedzmy, że obsunęło, ale Simsy odmawiają mi całkowicie posłuszeństwa i jak widzicie teraz nagrywam to jakby z okna, bo nie mogłam odpalić gry w trybie pełnoekranowym, próbuję to jeszcze ogarnąć, ale ostatnio 2 dni męczyłam się z tym, żeby one w ogóle zadziałały, ale działają. Działa mi też już mod Story Progression, jeszcze nie wiem jak działa na pewno, czy dobrze, ale no już cokolwiek jest. Zaczynając od tego, co robi mod Story Progression, tak ogólnie tłumacząc, to mod ma za zadanie zrobić tak, że wygracie sobie jedną rodzinkę, a wszystkie rodzinki dookoła mają progres historii. Więc no wiecie, gracie sobie tutaj u ćwirów i wtedy powiedzmy, może nie, to jest zły przykład, ale tak, gracie sobie u ćwirów i powiedzmy, że sobie Angelika wychodzi za mąż, albo idzie na studia, albo cokolwiek. I ja bym chciała zaprezentować wam tego moda jakby, jak to wygląda w długim czasie, po długim czasie użytkowania tego moda, czyli prawdopodobnie zagram sobie tutaj 10 albo 20 simowych dni, w sensie będę siedzieć cały czas u jednej rodzinki, tam będzie sobie po prostu leciał czas i pokażę wam, co się zmieniło i no, jak to wygląda po tych 10 lub 20 simowych dniach, jeszcze nie wiem dokładnie. Dobrze, więc pewnie teraz wam na ekranie pojawia się, co ten mod robi. A dokładniej, wpływa na starzenie simów, na podejmowanie prac, robi, że simowie mają między sobą jakieś relacje, robi jakby dzieci simom, czyli simki mogą zachodzić w ciążę, ale też jeśli sim ma zainteresowania w, nie wiem, ma umiejętności logiki, zainteresowania w naukach kosmicznych i tak dalej, takie różne rzeczy, to może zajść w kosmiczną ciążę. Dodatkowo wysyła simów na uniwersytety oraz ustawia im preferencje seksualne, czyli wiecie, bi, hetero i gay, lesbijka, te sprawy. Oraz jest też progres aspiracji, czyli no, brat mi wbił do pokoju, więc tak, znowu się rozproszyłam. <laughs> Ale no wracając, jest też progres aspiracji, czyli prawdopodobnie działa to tak, że po prostu simom się spełniają cały czas pragnienia, jakie mają. I no, to chyba by było na tyle z tego, ale dodatkowo chcę jeszcze sprawdzić, czy ACR wpłynie na to, ile dzieci będą miały simowie, bo w ACR-ze, no wam pokażę na przykładzie ćwirów, bo z tego co widziałam, to Cassandra lubi się mnożyć. <laughs> Tam u Pleasant Sims i chyba jeszcze u kogoś to oglądałam. Ogólnie to w opisie, o nie, Cassandra jest w pracy, bo jak widzicie, to działa tak, że jest poniedziałek i oni są normalnie tam, gdzie powinni być, bo jakby aktualnie poniedziałek 8 jest u wszystkich rodzin naraz, tak jakby. Ale no, zostaniecie w linku, w sensie w opisie, <laughs> link do moda na pewno oraz link do filmiku Pleasant Sims, bo jakby z niego powiedzmy brałam inspirację. I może jeszcze dałabym link do filmiku Szczęśliwego Ziemniaka, bo jednak ja planowałam ten filmik <laughs> nagrać wcześniej, ale no miałam te problemy z dwójką i ona to wstawiła wcześniej. Jednak troszeczkę jakby rzeczy wzięłam też od niej z filmu, dlatego wstawię też po prostu link do jej filmiku. O, jak widzicie, o godzinie 14 Zaczęli sobie profesję zdobywać nasi simowie w mieście, więc ciekawie. W ogóle jest tutaj Zosia Poziomka, bo jak pewno widzieliście wcześniej, to porobiłam <laughs> takie na green screenie, żeby była moja simka, ale to tam mniejsza. Bo jestem badaczem natury, świetnie po prostu. Nie pasuje ta robota za mnie zupełnie. <laughs> No jeszcze przyszła, naprawdę przyszła ta swatka do nas? Okej. Ale dobra. <laughs> Wracając, co ja chciałam ustawić w ACR-ze. Spawnujemy sobie to. I tutaj jest Sim Setting i jest Pregnancy, Ideal Family Size i ustawimy Kassandrze na 1, żeby miała jedno dziecko. I po prostu zobaczę, czy to zadziała. No bo tam Merta mówiła, że jakby simy się strasznie rozmnażają, powiedzmy tutaj, przez to. Bo u Merty <laughs> też oglądałam, bo ja Mertę oglądam ogólnie, ale to tam, no, simy się strasznie rozmnażają, więc zastanawiam się po prostu, czy jeżeli ustawię coś takiego na Kassandrze, to czy ona będzie miała mniej dzieci. I wtedy, no dobra, to będzie i tak męczące, żeby każdemu simowi to ustawić, ale będzie można sobie zrobić po prostu przywoływaczem sąsiadów. Na przykład taką Ninę Caliente, to wtedy trzeba by było ją zrobić jako aktywną jeszcze i teraz ustawić jej, że ona też by chciała mieć tam ileś dzieci. A i poza tym jeszcze dodatkowo, <laughs> teraz mi się przypomniało, tylko sobie unieaktywnię Ninę. Ninę, o, zgadłam. Tego jakby nie sprawdzałam. Jest general, czyli możecie, że usunąć na przykład to jest starzenie się dla jej rodziny, to jest ogólnie story progression dla tej rodziny, no i tutaj, że dla całego otoczenia. Dobra, <laughs> rozumiem. Tutaj jest, że coś ciąży, dobra, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale to chyba jest, że to jest, żeby zachować połączenia rodzinne. Okej, <laughs> to powiedzmy, że to sobie włączę. Aha, teraz każdy może zajść w ciążę, dobra, rozumiem. Jest pregnancy mode everyone, a jak zrobię tak, to jest tylko, że only female. Aha, dobra. Czyli teraz tylko kobiety z mężczyznami. Okej, dobra, o to tutaj chodzi. Dobra, tutaj, że jest default, że tylko faceci mogą zachodzić w ciąży, tutaj, że pracę... To jest do tego sima, że ten sim jakby można ustawić, żeby nie chciał jakby mieć pracy, że nie chciałby relacji romantycznych, a to, żeby wyłączyć uniwersytet, a żeby... Chyba ile ma trwać uniwersytet? Coś takiego? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Ja jestem gamoniem z angielskiego strasznym i tłumaczę moda, który jest całkowicie po angielsku, po prostu świetnie. Ale no, to ustawiłam tej Kassandrze, że będzie miała jedno dziecko i po prostu zobaczymy później, czy naprawdę będzie miała to jedno dziecko. I jak widzieliście, tam był chyba poniedziałek 15, bo dzieciak wrócił ze szkoły, to na pewno była 15. Więc my sobie idziemy tutaj do Zosi Poziomki i po prostu przyspieszę czas. Może jeszcze dodam edytor nastroju i żeby wszystkie potrzeby na 100% i stan potrzeb niezmienne. No i sobie tak będę czekać. I powiedzmy, że o każdej 18 będę sobie zaznaczać po prostu i tak będę <laughs> sobie czekać te 10 dni.
Okej, ta się coś zbagowała, nie wiem, czy to widzieliście, ale okej. Jakby nie wiem, czy to powiedziałam na początku, ale to jest tylko wersja beta, więc wszelkie bugi, błędy i tak dalej są prawdopodobne. W sensie to mogą się zdarzyć. I jak mówiła Ziemniak, rodziny ze skrzyni też mogą sobie zachodzić w ciążę i tak dalej, więc Samantha Otomas właśnie urodziła dzieciaczka. A i Boże, ja tutaj nie mam moda na jednodniową ciążę, więc te ciąże będą trwały 3 dni, bo ogólnie mam wrzuconego tylko Inseminatora, to Story Progression i Acera. Jednak minęło 20 simowych dni, bo przez to 10 się prawie nic nie stało. I no, teraz zobaczymy, co się tutaj podziało. To może zaczniemy od ćwirów, bo u ćwirów mieszka sobie teraz Aleksander i Dina. Jak widać, raczej Mortimer sobie umarł ze starości, bo widziałam, że Mortimer wziął ślub z Diną. Więc no tak, mamy sobie tutaj Dinę. Chyba z tego, co widziałam u Ziemniaka, ona nie ma wspomnień. No właśnie. Ma wspomnienie, że a tu Michał umiera, tutaj, że Mortimerze się zakochuje, że Mortimer umiera i że poznała jakichś ludzi. Ale no nie ma jakby tego, że wzięła ślub i w ogóle. Ale no miała ten ślub, widziałam. <laughs> Tam było, że był ślub. Z tego, co widziałam, Aleksander ma romantyczną relację z Lilianą. Co jest ciekawe. Ale no cóż, chyba dosłownie tyle się podziało u ćwirów. Aleksander jest jednym z tych simów, który nie ma pracy i nie... W ogóle simowie nie poszli na studia. A jeszcze jedną rzecz chciałam... On jest rakiem, on powinien mieć założenie rodziny, ale to tam już mniejsza, tego po prostu mod nie dostosowywuje. Ale no, simy w ogóle nie chodzą na studia. I ogólnie ciąży w samym mieście było bardzo mało. Nie wiem, czy nie było więcej kosmicznych ciąży niż takich ciąży normalnie między simami. I nie wiem teraz, czy to jest jakby jakoś tam wina tego, że mam ustawione, że ciąża jest na 3 dni, bo nie mam tego moda, ale no po prostu było więcej ciąży chyba w ogóle kosmicznych. I tak, tutaj jest rodzina podróżnik. Wrzucę sobie ich gdzieś, bo ta babka tutaj jest chyba w ciąży, a facet urodził kosmitę, tak ogólnie. Tak mi się wydaje, ale zaraz to sprawdzimy. Tak, mamy tutaj kosmitkę, taką z pięknymi oczkami, ale no jest sobie kosmitka. I tak, dobrze myślałam, ona jest w ciąży. I no więcej tutaj nie widziałam, co się podziało, ale no są jakieś przyjaźnie z tego, co widzę. No simy się ze sobą zaprzyjaźniają, więc w sumie okej, pasuje mi to. No i z tego, co widzę, no Cassandra ma to jedno dziecko. Tylko teraz pytanie. A weźcie w ogóle pokaż, jak się nazywasz.
Monika Lotario. Ej, ma ładną buźkę. W sensie fajniusia jest ta Moniczka. Pytanie, czy ma to jedno dziecko, bo no takiej ustawiłam w ACR-ze, czy dlatego, że no po prostu tych dzieci ogólnie się nie rodziło za dużo. I myślę, czy nie wgrać sobie na przykład jednodniowej ciąży jeszcze raz, i w sensie nie wgrać sobie jednodniowej ciąży i nie zrobić jeszcze raz tego testu. I w sumie bym to <laughs> sprawdziła, ale no zobaczę jeszcze. Przyjemniaczki chyba sobie mieszkają tutaj wszystkie, tak. Z tego co widziałam, to obie dziewczyny podjęły karierę, ale no nie wiem jak z tymi studiami, bo w ogóle nie było informacji o tym, żeby ktokolwiek poszedł na studia. Więc wydaje mi się, że te studia po prostu nie działają. Ale no to się zobaczy. Daniel, z tego co widzę, żadnych nowych romansów nie ma. Te się już biją, ta w ogóle piękną sukienkę sobie wylosowała. Gdzieś jest jeszcze Liliana, o Boże. Ale no tak, Angelika jest w karierze muzycznej, co bardziej by mi według mnie pasowało do Liliany. A Liliana jest w prawie, więc no ciekawie się stało. No tutaj mówiłam, że Liliana jest z Aleksandrem. Co ty robisz? Widzieliście, Marysia? O Boże, ta Liliana tutaj jest naprawdę mocno gnębiona. Nikt jej w tym domu nie lubi. Ej, naprawdę! Wszyscy się z nią tutaj kłócą. Ojejku, ale to jest przykre. Nie, nie będziecie nic robić razem, kurde. Na chwilę tutaj tylko przyszłam. I z tego co widzę, no to Angelika nie ma nikogo. Ma chemię z Janem Hakiem. Boję się, że coś tam się mogło zadziać. <laughs> Ale no widzę, że Liliana jest tutaj dość mocno gnębiona. Czy z tych rodzin coś się ciekawego stało? U Otomanów się dzieciaczki porodziły, więc możemy tam też zobaczyć. Bo z tego co wiem, to chyba Samantha urodziła Bachorka. Co jest ich tak... Okej, babcia umarła, no to spoko. To się mogło stać. Ten w ogóle jaką ma straszną tutaj tą poziom kariery. Czemu jest was tutaj tak mało? Kogoś mi brakuje. Nie mieliście więcej dzieci? Czwórkę? A może czwórkę? Mariola, Tomek, Marlena, Dawid. Dobra, ja nie wiem, ja nigdy otomanami nie grałam w sumie. Ej, ona ma ładną buźkę. Ta Mariola to śliczna jest, tak ogólnie. Więc tak, tutaj widzę, że też jakieś przyjaźnie i w ogóle się porobiły. Czy jesteś już dorosły, a masz pracę? No właśnie, tobie nie wylosowało żadnej pracy. Ty, no aż sobie sprawdzę, bo nie zapamiętałam, ile ich było tam na obrazku. Nie no dobra, jest dobrze, bo powinna być ich trójka i Mariola się urodziła. Okej, dobra. <laughs> Wszystko jest dobrze, już teraz <laughs> rozumiem. Więc no tak, tutaj się tylko ten dzieciak urodził i chyba ten dostał pracę, ale nie jestem pewna. Coś tu się podziało, no i babcia nie żyje, ale no to tam. I ten, u ziemniaka też się urodziło jedno dziecko, więc tutaj może po prostu bliźniacze ciąże są coś popsute?
Nie wiem, to też bym musiała sprawdzić. Chyba u nich się jeszcze dziecko urodziło, ale no nie wiem, czy chce mi się to sprawdzać. I jeszcze nie podróżnik, tylko u biedaków. Jak widać, wszystkie dzieciaczki już są nastoletnie i tutaj Damian jest już starszy. Ona sobie nawiązała relację romantyczną z Cyprianem Różyczką. O Boże, a może studia mi nie działały dlatego, że ja nie mam otoczenia studenckiego wrzuconego? Ojejku, ej, to by miało sens. To by miało dużo sensu. Dlaczego ja o tym wcześniej nie pomyślałam? O, możemy zobaczyć dzieciaczka tam z tej rodziny macierzanka, bo im się urodził i ma strasznie duży nosek. Ale ja chciałam... Jak ja mam go znaleźć? Boże, może weź go po prostu tutaj zaproś, bo ja go nie znajdę w tym. A, bo ty w robocie teraz jesteś. Czy wy znacie nowego faceta swojej mamy? To jest <laughs> bardzo ważne pytanie, bo ja chcę wiedzieć, bo tam było, że go kosmici porwali i ja chcę jego dzieciaczka zobaczyć. O, ty znasz faceta swojej mamy. Dobra, to zapraszaj go tutaj. A on nie ma... Boże, on jest naprawdę w skrzyni rodzin. Ja... No. Ja nie wiem, nie ogarniam rodzin ze skrzyni, naprawdę. Jakby, ja naprawdę mam w tą grę mało doświadczenia, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Znaczy, może 200 godzin to już niezły wynik, ale gram w to naprawdę od niedawna. Bo jakoś, no z 2 miesiące może. Czy on tutaj jest? Ej, jestem ślepa, nie ma tutaj kogoś takiego. Nie wiem, on się gdzieś wprowadził? Marzycieli się nic nie działo, Lotario już byliśmy. Tutaj się ta Dina wyprowadziła tylko. W ogóle Hakowie się nie postarali o więcej dzieci. Nie wiem. A on tu! U Próchno mieszka i ma dzieciaczkowego kosmitę i... A nie, bo on może miał psa tutaj w tym jakby... Tutaj? Tak mi się wydaje, że tak mogło być. Ale ma dzieciaczkowego kosmitę. Dobra. Nie wiem, to chyba tyle z Miłowa, co wam chciałam pokazać. Jakby tych zmian nie było dużo. Te zmiany się działy, ale no było ich naprawdę mało i taka na przykład... No dobra, Nina jest romansującym simem, ale nie pojawiły jej się żadne nowe romanse. Jan Hak jest simem rodzinnym i jakby w ogóle nawet nie chciał mieć więcej dzieci, gdzie u mnie, jak grałam sobie w Miłowie, to sobie szóstkę zrobił. Znaczy, <laughs> to, że dwie to były simorośle, to co innego. Może rzucę w ogóle link do mojego filmu z Miłowa. To sobie zobaczycie, co tam porobiłam. No co, Aleksander sobie nie znalazł nikogo. Tutaj te przyjemniaczkowe też, chociaż no mają jeszcze dużo czasu niby, ale no jednak tak myślałam, że podzieje się więcej. Jak mam włączony w MC Command Center w Simsach czwóreczce, żeby się coś działo, no to dzieje się mnóstwo rzeczy. Ale no tak myślę, że dorzucę mod na jednodniową ciążę, dodam otoczenie studenckie i spróbuję zrobić to samo, tylko w Dziwnowie. Więc no, teraz wam zaraz pokażę to Dziwnowo. <laughs> Dobra, więc jesteśmy w Dziwnowie. Nie mam pojęcia, jak tutaj rodzinki wyglądają i w ogóle jakby...
Jak gram sobie teraz przez te powiedzmy 2 miesiące w Simsy 2, nie grałam jeszcze ani razu w Dziwnowie, a kiedyś jak byłam młodsza to na pewno, ale no ja kojarzę Dziwnowo tylko z Dziwnowo na nowo od Szczęśliwego Ziemniaka. Po prostu zobaczymy, co tutaj się podzieje. I czy z modem na wiek od Merty i z jednodniową ciążą podzieje się więcej. Więc to jest ogólnie pan Kubuś. I no, pan Kubuś sobie będzie tutaj mieszkał w tym domu. Jeszcze mu zrobię, żeby potrzeby mu nie spadały. No i co? I widzimy się z panem Kubusiem za to 20 dni znowu. Dobra, minęło 20 dni w Dziwnowie. No i może zacznijmy sobie od początku. Czemu tu jest nagle tyle ludzi? Tu w ogóle nawet nie mieszka... Okej, zaraz tu wejdziemy. Ja myślałam, że będzie coś mniej tutaj dziwnego. No tutaj się dorośli sobie tylko. Tam widziałam, że nic się chyba nie podziało za bardzo. Tutaj jeden z nich miał dziecko. U Kamaszy został tylko... Okej. Papuszkowie, no to ten Lucjan urodził sobie różę, kosmitkę taką. No i to chyba tam się tyle działo w sumie. Ale czemu u Kamaszy jest tylko... bo generał? A tu są jakieś... Ja nie wiem, ja się nie znam w ogóle na tych rodzinach. Bo tutaj ogólnie... O, gro, proszę szybciej. Aha! <gasps> Czy oni byli na studiach jak tak? Bo widzicie, że to jest mnóstwo pojedynczych simów po prostu. Co to są za pojedyncze simy w ogóle? Ale to ten... UFO. Co do ciąży, to w rodzinie Oplot oraz u Otomanów strasznie dużo dzieci się rodziło. I zaraz zobaczycie sobie u Oplotów. U Otomanów troszeczkę mniej, bo jakby no tam jest po prostu limit simów. Ale ja co chwilę jakby dostawałam tylko z tych dwóch rodzin, że one w ciąży zachodzą. Są sobie oni, ci Oploci. Nie wiem, czy tego dzieciaka mają na starcie. Nie mają jeszcze jakieś dziecko? Nie, no nie mogą mieć tego dzieciaka na starcie. Na pewno mają jeszcze. No mają jeszcze Ignacego i jest tak. Honorata, Stefek i Aleksy. I nie wiem, czy jedno z... I to jeszcze chce tych dzieci! Boże, ona coś ma ze łbem nie tak. Oni chyba w ogóle mają pracę jakąkolwiek? Nie no, ta jest statystką, a ten jest bezrobotny. Tylko mnie ciekawi. Aleksy przychodzi. Ona miała bliźniaki. Dobra, czyli Teo poszedł na studia. <gasps> Czyli studia działają, jak się doda. Okej, dobra. Bliźniaki, czyli ja myślałam, że skoro jakby u Otomanów nie urodziły się wtedy bliźniaki, to że to nie działa. Ale jak widać, jednak mogą się urodzić też bliźniaki i studia też działają. Czyli te wszystkie simy to są po prostu simy wygenerowane. To działa strasznie głupio, bo to są pewno simy wygenerowane na studiach, które skończyły te studia teraz. I dlatego są tutaj. I dlatego pani sama... Ona w ogóle...
Nie wiem, czy ona nie ma na imię Samantha. Albo nie, coś mi się mogło powalić. Dlatego ona ma dziecko z kimś. Bo ona mi się tutaj wrzuciła po prostu. Jeszcze chyba u nich była jakaś ciąża. No dobra, jeszcze tu była ciąża. U obrazów jeszcze mogła być ciąża w sumie, jak teraz tak sobie myślę. Ale nie wiem, czy chcecie patrzeć, jakie tutaj są dzieciaki się porobiły. Mnie to niezbyt w sumie interesuje. Bardziej mnie interesuje to, co się stało tutaj. Bo tam ani nie mieszka Oliwka, ani Ofelia. Nie wiem, kim ona jest w ogóle, Ernie Baker. Kim ty jesteś w ogóle dla tych ludzi tutaj? Jesteś z jakimś Aloizem, w sensie masz romantyczne tutaj relacje. I to tyle w sumie. Okej, to jest twój mąż. To już rozumiem przynajmniej tyle, że ten facet to jest mąż... Tak, tej babki. <laughs> Okej, teraz tak, co ty tutaj robisz, kobieto? Też po prostu jesteś, istniejesz i dlatego tutaj jesteś, okej. No, przyjaźnisz się niby z nimi. W sensie, ja nie ogarniam, jak ta rodzina wyglądała na początku. A może sobie zobaczę, jak ta rodzina... Bo może one po prostu razem mieszkały na początku i ja tego nie ogarniam. Okej, dobra, przepraszam, one po prostu razem mieszkały. A dlaczego one mieszkają w domu Oliwki Widmo? Ja nie rozumiem. Zna w ogóle... Co to jest za Kinga Dziwak. To jest pewno dzieciak. O Boże. Dobra, to tak było tutaj. Jak jest ten, Boże, jak on ma? O ten, Leszek? Nie. Waldemar? Pascal. Pascal ma Kingę. I tutaj jest jeszcze ta róża papuszka. No tak, bo papużek też ma. Okej, czyli one po prostu mieszkały razem. Ale dlaczego mieszkacie tutaj? Ja chyba tego nie zrozumiem po prostu, bo to nie ma powiadomienia o tym, że ktoś się przeprowadził. Ale no okej, to mieszkają sobie po prostu tutaj one. I jedna z nich ma męża. Nie będę się wypowiadać, po prostu ma męża, który jest po studiach, czyli on musiał być na studiach. A to mi się mogło w ogóle wyświetlić, że ona ma tutaj jakieś romanse. Tutaj w ogóle się mogą podziać ciekawe rzeczy. W ogóle one już podchodzą pod starość. A nie mają w ogóle rodzin. No dobra, ty chcesz bogactwa, to okej. Ty chcesz romansowania, to... Ty chcesz romansowania... Nie, nie, ty masz męża. Kurde, ja się mylę. <laughs> Dobra, mąż jest twój. Chcesz romansowania, masz męża. O co chodzi? Ty chcesz popularności, no okej, masz chłopaka, ale ty masz romansowanie, masz męża. One mają bogactwo, mogłyby sobie wyjść za bogatego sima, ale nie. Nie mają w ogóle żadnych relacji z nikim. W sensie romantycznych mi chodzi. Tak, tutaj się nic nie podziało. Tutaj u oplotów, no to tam, to jest rodzina ze skrzyni, to w ogóle wywalone. U papuszków jest ten dzieciak. Tak jeszcze raz po prostu chcę sobie sprawdzić. Skoro u Kamaszy jest tylko generał, To jakiś z Kamaszów jest tutaj? Tu jest ten bliźniak, ten chłopak tamtej. Dobra, idziemy zobaczyć na studia, jak to tam wygląda, tak powiedzmy, gdzie oni mieszkają, cokolwiek. Ale to te studia trwają strasznie długo chyba, jak tak. Skoro ten najstarszy od Kamaszów jeszcze nie wrócił? O, tutaj, o, dobra. Tutaj jest. Tutaj są ludzie, Otomasy i w ogóle, Ofelia Zmrok. Tylko aż wejdę zobaczyć, jak to tam u nich wygląda, bo... O, Ilona gazeta, Oplo, też jakiś gazeta. Ale czy oni jakby nie blokują się na tych studiach? No bo jakby tutaj strasznie długo są, bo chyba, tak mi się wydaje. To wejdziemy sobie zobaczyć, tam patrzyłam, że o, że któryś kamasz ma z kimś romans, a tu są chyba oba kamasze, więc wchodzimy tutaj. Czyli on już kończy studia, okej. Ona zaczyna, ta jest tak, ta też już kończy. Ale czy oni się tutaj nie zatrzymali na tym końcu studiów? Nie, no mają 7 godzin do egzaminu końcowego. Ty też tak masz? Tak. No dobra. A i ty jesteś z Kingą, dziwak. Okej, sobie jesteś z panią kosmitką. No rozumiem, spoczko, spoczko. Tylko no te studia strasznie długo trwają, jak tak. I teraz tak myślę, że było to ustawienie w Story Progression. Dobra, czyli to jest długość semestru. Mam rozumieć, że... Który ma semestr jeszcze? Ty... Kim ty jesteś w ogóle? Aha, dobra. Jesteś Otomasem. <laughs> Już się zastanawiałam po prostu. A w ogóle jak tam u Otomasów to wygląda? No narobili sobie tych <laughs> dzieci. Tak, ona do egzaminu końcowego, ale semestr to jest chyba jedna ta część, czyli jest, to by było chodziło, że 3 dni, 3 dni, 3 dni, 3 dni, 3... Jejku, ile to dni by wychodziło? Tak, bo dobrze myślę, że semestr to jest taki jeden jakby kawałeczek. To by wychodziło... Czyli oni w sumie... Nie, no to niemożliwe, że aż tyle. To coś ja popieprzyłam. Ale czekajcie, ile ona ma? 55 godzin. To by tak wychodziło, bo egzamin końcowy jest tutaj. Ale to by wychodziło, <laughs> że oni 24 dni tutaj siedzą, a on już kończy. To jest, ja coś albo źle policzyłam, albo nie rozumiem po prostu. Ale no to jest za długo. Czyli rozumiem, że to ustawienie robi tak, że mogę sobie wybrać. To by było, że jak damy sobie, że semestr trwa jedną godzinę, to wtedy będą po prostu 8 godzin na studiach. Chyba dobrze to rozumiem. Jak ja mam na przykład 3 dni... O Jezu, matematyka. Mam rozszerzoną matmę i nie umiem tego <laughs> policzyć. Dobra, czyli w sumie wychodzi chyba, żebym sobie musiała ustawiać na 9 dni. W sensie, żeby każdy semestr trwał 9 godzin, To wtedy by to wyszło, ale ja nie umiem w matematykę, więc... Ale chodzą na studia. Simy chodzą na studia, więc to jest spoko bardzo. Tylko że no dalej boli mnie to, że nie dzieje się jakoś dużo, a jak już się dzieje, to u oplotów albo u otomanów. <laughs> I w sumie tyle zauważyłam. I nie wiem, jakby preferencje seksualne się w ogóle nie losują. I nie wiem, czego to jest wina, czy to się po prostu nie wyświetla, ale to się losuje, czy jak to działa. Nie mam zupełnie pojęcia. I w sumie wnioski są takie, że studia działają, tylko trzeba sobie ustawić ilość godzin jakby, na jaką mają iść simowie. W sensie, ile ma trwać semestr jeden. No i te ciąże działają tak troszeczkę dziwnie, bo w niektórych rodzinach tych dzieci się rodzi mnóstwo, w innych w ogóle, ale to może po prostu jakoś tak dziwacznie to działa na razie. W sensie to jest dopiero beta w sumie, więc wszystko może się jeszcze zmienić. Może studenci nie będą nagle wszyscy w skrzyni rodzin, co jest też według mnie dość, no może być po prostu dość męczące tak na dłuższą metę, jak ciągle będą tutaj przychodzić nowi studenci do skrzyni. No, to instalacja. Więc wchodzicie sobie w link, który dam wam w opisie. I tutaj macie Discorda, na którego sobie musicie wbić. Ja już sobie na nim jestem. Nie patrzcie, na jakich innych Discordach jestem i w ogóle. Dobra, do tego Project Download Status. No i tutaj macie sobie różne informacje właśnie od twórczyni moda oraz no całą modyfikację do pobrania. No i po prostu wchodzicie, pobieracie i wrzucacie w folder Downloads, czy jak to się czyta. I co ja bym chciała jeszcze wam powiedzieć? Wiem, co bym jeszcze chciała wam powiedzieć. Tutaj macie główne pliki, z których jakby nie możecie rezygnować. To musi być, ale tutaj macie moduły. I z każdego modułu możecie zrezygnować, czyli możecie zrezygnować z ciąży kosmicznych, z tego, że będzie postęp aspiracji, z preferencji seksualnych, z czego ja pewno bym sobie zrezygnowała, bo mi to robi ACR, z tego, że simowie dostają pracę, to jest chyba, że ciąże. Tutaj w ogóle macie napisane wszystko, więc jeśli będziecie chcieli sobie bardziej zobaczyć, no to po prostu sobie wchodzicie w taki folderek, sprawdzacie po angielsku, co tu jest napisane, możecie to nawet wkleić do tłumacza Google, na pewno ogarnie. No i z tych modułów sobie możecie rezygnować, jeśli tylko chcecie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, że wytłumaczyłam to na tyle dobrze, na ile ja to ogarniam, mimo że ja wszystko robię strasznie chaotycznie i mimo że napisałam sobie jakiś tam, powiedzmy, minimalny scenariusz do tego, a bardziej punkty, o które chciałabym zahaczyć, to nie wiem, jak mi to wyszło. Ja <laughs> jestem dość mocno chaotyczną osobą chyba, ale to mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się spodobało. Jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, to zachęcam do zobaczenia moich innych serii, bo nagrywam Zatokę po krzyku, nagrywam jakieś pojedyncze filmiki, tak mniej więcej co się działo w miastach, w jakie grałam.
No i czwóreczkę sobie nagrywam. To znaczy teraz troszeczkę mniej, bo mam problemy, ale tam mniejsza. Z dwójeczką teraz też mam problemy, więc nie wiem, <laughs> na ile na moim kanale to jeszcze przeżyję i czy nie zacznę grać w inne gry, ale to tam. No. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji, ewentualnie, nie wiem, udostępnienia komuś, jeśli ktoś będzie potrzebował informacji o tym modzie, mimo że wydaje mi się, <laughs> że nie jestem kompetentną osobą, żeby przekazywać takie informacje. Ale no mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek Wam się spodobał. Trzymajcie się, no i cześć!